Witam Was w kolejnym filmie na kanale Strefa Remontu. Dzisiaj na recenzję wpada bardzo ciekawa rzecz, czyli składany stół Rubi. Już na pierwszy rzut oka widać jego kompaktowe rozmiary, co ułatwia transport i przechowywanie, ale stół po rozłożeniu ma wymiary sto dwadzieścia na sto dwadzieścia centymetrów, wysokość siedemdziesiąt siedem centymetrów oraz wagę poniżej dziesięciu kilogramów. Jest to wersja mniejsza tego stołu, bo jest dostępna też większa o tej samej konstrukcji w rozmiarze trzysta na sto dwadzieścia centymetrów i ten waży nieco powyżej dwudziestu kilogramów. Nośność tego pierwszego to siedemset kilogramów, a tego drugiego tysiąc pięćset kilogramów, oczywiście kiedy ciężar rozłożony jest równomiernie. Tyle jeśli chodzi o suche dane, a teraz sprawdźmy sobie, co jest w tym poręcznym pokrowcu i rozłóżmy go sobie. Jak widzieliście, cały proces trwa bardzo krótko i to jest pierwsza z jego ogromnych zalet. A to wszystko za sprawą tej specyficznej nożycowej konstrukcji. I pierwsze tego typu stoły, niemarkowe, no-name'y, widziałem już około roku dwa tysiące piętnastego i co prawda były one oznaczone jako budowlane, ale moim zdaniem były raczej piknikowe, a ich nośność wynosiła około stu kilogramów. Tutaj, przypominam, jest aż siedemset. Do tego pogłębiające się luzy na nitach, łączeniach, y, cienkie ścianki profili wykluczały ten stół z warsztatu wykonawcy.
Tutaj natomiast ktoś stwierdził, że sam pomysł jest bardzo dobry, tylko wymaga dopracowania. W skrócie pogrubiono wszystkie elementy i teraz mamy to. Mało tego, Rubi dołożyło nam te poprzeczki i to całkowicie przekształca nam ten stół z narzędzia do wielkich formatów lub płyt w uniwersalny stolik do wszystkiego. I to bez konieczności zabierania ze sobą dodatkowego blatu. Są one po prostu wkładane luźno i szybko się je montuje i demontuje. Także teraz możemy również pracować z wąskimi elementami jak listwy czy profile. Dodatkowo użycie poprzeczek pokazuje nam, kiedy stół jest w pełni rozłożony. Jeśli nie jest, poprzeczka nam się po prostu nie zmieści. Jest to bardzo ważne, ponieważ nie do końca rozłożone połączenie nożycowe sprawi, że poszczególne słupki będą wyżej od pozostałych, a i ciężar będzie rozkładany nierównomiernie. Poprzeczki mają jeszcze jedną funkcję, dają nam też możliwość użycia ścisków i tym samym unieruchomienia obrabianego materiału. Co ważne, użycie poprzeczek nie jest wymagane i możemy je łatwo wyciągnąć, jeśli zajdzie taka potrzeba. Na przykład jeśli musimy, że tak powiem, wejść w stół, co jest absolutnie unikalną cechą tej konstrukcji i nie ma wtedy potrzeby nachylania się i narażania na pracę w niewygodnej pozycji. Zobaczmy teraz, co się dzieje w dolnej części stołu. Tak więc przede wszystkim widzicie zamontowane na stałe kółka, które z jednej strony służą do transportu, kiedy stół jest złożony, a z drugiej do łatwego przemieszczania go już po rozłożeniu. Mamy też te nóżki, które można osobno regulować. Bardzo przydatna rzecz, a wręcz powiem, że niezbędna, jeśli mamy tyle punktów podparcia. Inaczej nie bylibyśmy w stanie tego w żaden sposób wypoziomować. Jest tu jednak moim zdaniem małe niedopatrzenie. Otóż te metalowe gwinty stopek wkręcane są w plastikowe gniazda. I teraz trudno powiedzieć, czy jest to najzwyklejsza oszczędność, czy przy testach stwierdzono, że nie ma to wpływu na długofalowe użytkowanie stołu. Póki co nic się nie dzieje, ale będę używał i obserwował. Gdyby coś się zadziało, na pewno nagram o tym film i dam Wam znać.
Jak widzieliście, stół składa się jeszcze szybciej niż się rozkłada, a na koniec dodatek, który nam to wszystko kompletuje, czyli pokrowiec. Posiadam tutaj na dole dwa otwory, w które najpierw wkładamy kółko od stołu, później górę. Zapinamy. Poprzeczki natomiast mieszczą się tutaj w tej kieszonce zapinanej na zamek. I teraz wszystko jest w jednym miejscu, zabezpieczone i gotowe do transportu. I na koniec ocena. Gadżet jest naprawdę warty polecenia. Muszę niestety odjąć jeden punkt za te plastikowe gniazda na stopki i stół składany Rubi dostaje ode mnie dziewięć punktów na dziesięć. Dzięki za oglądanie Strefy Remontu. Do zobaczenia w następnym filmie. Na razie, cześć.